Cześć, siemanko, witam was w ten piękny sobotni wieczór. Czas zadumy, czas refleksji, pierwszego listopada. I dzisiaj E A nas uraczyło, słuchajcie, S B C o kartę Marcusa Rashforda, którego sobie, sobie możemy wybrać. Czy chcemy skrzydłowego, czy chcemy napastnika. Ja sobie obejrzę tę kartę i powiem wam, jakie jest moje zdanie na ten temat. Czy warto tego Rashforda robić, czy nie. Ale na start mam tutaj na głównym koncie jakieś piki. No i co my tu mamy? Co my tu mamy? Jakiś pik osiemdziesiąt plus, co sobie otworzymy. Ale tutaj nic specjalnego niestety nie dostaniemy. No i jeszcze dwa piki osiemdziesiąt dwa plus, także sobie też to wszystko tutaj teraz klikniemy. Caruso, Sorloth, ale to wszystko już w klubie mamy, więc na magazyn też wyślemy. No i ostatni player pick. Co my tu będziemy mieć? osiemdziesiąt dwa plus, czy coś więcej, coś więcej? No niestety nie. Więc weźmiemy sobie Ramaniego z Napoli i dobra, do klubu co się da. Tutaj Koulibaly może pójść na listę transferową, chociaż chyba mogłem go też nawet squicksellować za tę cenę, którą, mm, którą za niego byśmy dostali. Dobra, to jeszcze mam dziesięć razy siedemdziesiąt pięć plus. Nie, no nie mogę jeszcze otworzyć, co jest? Aha, jeszcze tu jakaś ewolucja do wzięcia, okej. No to teraz jeszcze sobie otworzymy dziesięć razy siedemdziesiąt pięć plus, ale bez walkoutu. No i można przejść do S B C, można przejść do S B C Marcusa Rashforda. Powiem tak, zrobiłem wstępny research tej karty i no nie wygląda to mm, tak korzystnie jak w przypadku Paula Pogby. Chociaż cena wydaje się w miarę, w miarę yy, podobna, mm, bo tam lekko ponad dwieście tysięcy. Dobra, cztery wyzwania. Cztery wyzwania na Marcusa Rashforda i jest to yy, wyzwanie osiemdziesiąt pięć z jednym informem, osiemdziesiąt pięć też z jednym informem, tylko tu mamy zawodnika Barcelony, tu mamy zawodnika z Anglii, osiemdziesiąt sześć z kolejnym informem, także trzy informy tu potrzebne. E, czwarty skład to jest osiemdziesiąt siedem, więc łącznie na Futbinie, jak patrzę na, na cenę, która tutaj się wyświetla, jeśli chodzi o to S B C, no to jest to dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy monet, więc lekko ponad ćwierć miliona monet za Marcusa Rashforda trzeba wydać. Oczywiście większość z was i tak by pewnie robiła to w większości z foderu. No dobra, a teraz zobaczmy sobie właśnie nagrody, jakie są za mm, to wyzwanie. Tylko to muszę sobie właśnie kliknąć, zobaczyć szczegóły. I tutaj powinniśmy zobaczyć obydwie wersje Marcusa Rashforda. Dobra, mamy to osiemdziesiąt sześć na strikerze lub osiemdziesiąt sześć na prawym napadzie. Ja sobie jeszcze tak to przeklikam, żeby na chwileczkę pokazać tylko ekran tutaj nagród. Dobra. No i teraz motyw jest taki, że ja bym chciał, ja bym chciał sobie zobaczyć te karty, ale widzę, że w grze naprawdę nie ma takiej możliwości, żeby zobaczyć te karty. Naprawdę muszę skorzystać z Futbina, no bo moment, no tutaj jak zobaczę w ten sposób, to nie ma teraz możliwości naciśnięcia żadnego przycisku, żeby zobaczyć te karty. Chyba że ja tutaj coś, chyba że ja tutaj coś pomijam. No nie, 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 nie ma możliwości, więc muszę przejść na Futbina, żeby w ogóle <laughs> dla was te karty ocenić, co też już zresztą uczyniłem przed tym odcinkiem, natomiast teraz zrobię to, mm, teraz to zrobię, znaczy Sobie przejrzałem, a teraz po prostu wam powiem, jaka jest moja opinia na, na temat obydwu kart. A też Marcusem Rashfordem na jednym z kont, którym będę grał Champions ten weekend gram. Więc tylko no to zwykły jest Marcus Rashford, chyba tam po jakiejś ewolucji. I ja bardzo lubię tę kartę. Tak w ogóle właśnie na początek tej krótkiej recenzji Marcusa Rashforda, ja bardzo lubię tę kartę. Bardzo lubię tego zawodnika, bardzo lubię jego sylwetkę, bardzo lubię jego metr osiemdziesiąt sześć wzrostu, bardzo lubię jego pięć gwiazdek sztuczek i te trzy gwiazdki słabszej nogi w ogóle mi nie przeszkadzają. W swojej złotej wersji, i ja chyba sobie, czy ja grałem, nie, czekajcie, którą ja wersją grałem? E, chyba osiemdziesiąt, ewoluowana do osiemdziesiąt trzy czy coś takiego. W każdym razie, mniejsza o to. Jak mamy... A partnerem tego kanału jest f coins kropka g g, gdzie z kodem promocyjnym B J możecie zgarnąć plus pięć procent do zakupionych przez Was monet. Na PlayStation, na Xboxa czy też na P C ta możecie monety kupować, możecie monety też sprzedawać i możecie brać udział w konkursie obecnie o Kyliana Mbappé. Za każde kupione pięćdziesiąt tysięcy coinsów otrzymacie jeden los. Pamiętajcie o kodzie B J na f coins kropka g g. Nawet tą złotą wersję, to bardzo duże i przyjemne wrażenie robi ta siła strzału, oceniona na, na dziewięćdziesiąt trzy, bo to ma też znaczenie, w, nie chodzi tylko o uderzenia z dystansu, ale również w sytuacjach sam na sam. Można załadować po, krót, po krótkim słupku pod ladę, można spróbować po długim, po prostu fajne, mocne uderzenie, nie mówię o powershocie, po prostu zwykłe uderzenie, ale z odpowiednią siłą, z odpowiednią, z odpowiednio naładowanym paskiem i już y, widać, że Rashford ma y, tą statystykę bardzo, ale to bardzo dobrą. I tutaj na swojej karcie napastnika ma na dziewięćdziesiąt sześć to ocenione, na, natomiast na karcie skrzydłowego ma ocenione na dziewięćdziesiąt pięć, więc bardzo fajnie to mm, wygląda. No dobra, jak to wygląda w przypadku, mm, może najpierw napastnika. E, takie kluczowe rzeczy w stosunku do złotej karty, tak żebyśmy porównali. E, no przede wszystkim e, balans plus dwanaście i plus siedem do zwinności, więc troszkę dostał do driblingu, plus czternaście do celności główek, więc łącznie ma tego osiemdziesiąt pięć, plus sześć do skoczności, plus sześć do wykończenia, więc ma osiemdziesiąt pięć, plus trzy do tej siły strzału, praktycznie plus pięć do każdej statystyki podań. E, no i do tempa tutaj tak leciutko, do tempa tutaj tak leciutko. E, no i ważna informacja, jeśli chodzi o jego playstyle, e, tutaj Rapid, Quick Step i Power Shot, tutaj mamy dodatkowo Tiki-Takę i Pinged Passa, czyli coś, co myślę, że właśnie można żałować, jeśli chodzi o tę kartę na pozycji na pozycji napastnika, e, znaczy właściwie no to alternatywna jest S P O, ale właśnie dodali mu dwa szare playstyle, ale związane z podaniami. Związane z podaniami, a nie, niestety nie dostał, na przykład gdyby tu dostał ten zawodnik na strikerze to, co dostała karta na prawym skrzydle, czyli szarą fineskę, dużo, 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 dużo przyjemniej bym ocenił tego, tego napastnika. Naprawdę. Bardzo żałuję, że ta karta nie ma tej szarej fineski. Oczywiście i tak biorąc pod uwagę złotą kartę, em, ja i tak często kończę fineską w przypadku tej złotej karty. Natomiast tutaj mm, No właśnie, żeby kończyć fineską, to trzeba wziąć prawoskrzydłowego, a ten prawoskrzydłowy nie ma pozycji strikera. I tutaj cały jest pies y, pogrzebany w tej y, sytuacji, bo ja bym chciał w sumie nawet bardziej tę kartę, nawet dokładnie, dokładnie z tymi statystykami, czyli nawet ja nie potrzebuję na tej pozycji napastnika jakiegoś wybitnego wykończenia osiemdziesiąt jeden i tak sobie wyceluję na precyzyjnym wykończeniu, <laughs> tylko, da, tylko dajcie mi właśnie fineskę na, na tym białym playstylu i, i pozycję napastnika. Tego niestety Marcus Rashford osiemdziesiąt sześć nie posiada na prawej pomocy. No a z kolei na pozycji, na pozycji napastnika nie ma tej, nie ma tej fineski i, i, i statystyki ma fajne. Typowo wolałbym skrzydłowego, ale czy na tej pozycji za dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy monet karta niewymienna pięć na trzy? A, dałbym, szczerze powiedziawszy, jeśli chodzi o potencjał tego S B C, pięć na dziesięć. Yy, no zwłaszcza, że tutaj z prawego skrzydła, no i tak wolałbym na nim na lewym skrzydle grać, no bo jak zejść na fineskę przy trzech gwiazdkach słabszej nogi z prawego skrzydła? To się kompletnie w ogóle nie wizualizuje. Z lewego skrzydła tak, schodzisz na prawą nogę, kończysz po długim, z sam na sam, sam na sam jest okej. Natomiast z prawego? Nie. No coś tu się niestety, ym, niestety nie zgadza. Także myślę, że i tak fani Barcelony będą robić. To się nie zdziwię, że będą robić. Natomiast nie dziwi mnie ocena tutaj na Futbinie, czyli tyle łapek w górę, yy, ile jest i tyle łapek w dół, ile jest, no. Yy, no właśnie, tak jak tutaj nawet nie widzicie, nie czytałem komentarzy i teraz przechodzę do sekcji komentarzy i dokładnie pojawia się to, o czym myślałem, czyli no, że nie ma lewego skrzydłowego, nie ma lewego pomocnika i to już też tą kartę strasznie yy, no sprawia, że on traci na, atrakcy-, na atrakcyjności. Więc overall, moim zdaniem, nie warto go robić. Dajcie znaka, co wy sądzicie w komentarzu.